Piłat rozmawia z Jezusem i zadaje mu pytanie, czy ty jesteś królem, a Jezus odpowiada mu pytaniem na pytanie i mówi, czy ja jestem królem? Sam sobie odpowiedz. Ja przyszedłem, żeby dać świadectwo prawdzie. No i Piłat duma, że czym jest prawda? Jezus mówi o sobie, ja jestem prawdą. W gruncie rzeczy co on mówi? On mówi to, że wszystko, czego ty doświadczasz, co widzisz, twoja tożsamość, która została ci nadana przez kulturę, to wszystko, czego nauczyłeś się w szkole, to jest kłamstwo. Wszystko jest kłamstwem, co wiesz o sobie i o tym świecie. I Jezus przychodzi, żeby objawić Ojca i objawić prawdę i objawić prawdziwego Boga. I należy się nad tym słowem bardzo dobrze zastanowić, bo popatrzcie, na przykład naukowcy mówią, że jeżeli wystawisz swoje ciało na ujemną temperaturę, na jakiś niewielki okres czasu, to zamarzniesz i umrzesz. A jest Wim Hof, który w wieku 60 lat wszedł do beczki z lodem i spędził tam 61 minut. Wyszedł, ma się świetnie, jego układ odpornościowy działa bardzo dobrze i jest zdrowszy niż niejeden nastolatek. I to przeczy całemu odkryciu nauki, że nasze ciało to jest jakieś tam mięso, prawda? On zobaczył, że za pomocą psychiki może wpłynąć na swoje ciało i na jego żywotność. Historie świętych, na przykład ciało świętej Bernadety, która zmarła w 1789 roku, to jej ciało się nie rozkłada. Robiono tą ekshumację zwłok i naukowcy zauważyli, że jej nerki, jej serce, jej wątroba, jej skóra, to wszystko jest w doskonałym stanie, jakby czas tego nie dotykał. Jej ciało nie podlega gniciu. Kiedyś oglądałem na Discovery taką historię, że był mężczyzna, który zmieniał oponę w jeepie i kiedy był pod samochodem, to podnośnik się obsunął i to auto spadło na niego w taki sposób, że zaczęło mu naciskać na klatkę piersiową. I z domu przerażona wybiegła jego mama, drobna kobieta, i podbiegła do tego auta i podniosła to auto tak wysoko do góry, że on mógł spokojnie wyjść. Kiedy on wyszedł, to ona puściła to auto i to auto z powrotem było na ziemi i pytali się jej, no jak pani to zrobiła, jak to się w ogóle stało? A i ten syn był w szoku i ona była w szoku i mówi do reportera, nie wiem jak to się zrobiło, ale kierowana miłością do tego syna dostałam jakąś taką nadprzyrodzoną moc, że mogłam go uratować i uznaję to jako cud. I teraz przypomnijcie sobie taki werset, że wiara jest czynna w miłości. Tak jest powiedziane w Biblii.
Jezus mówi, że ja jestem źródłem wody rzeki żywej, że kto będzie ze mnie pił, kto będzie pił moją krew, ten nie umrze na wieki. Okazuje się, że naukowcy do dzisiaj badają wodę i nie wiedzą, czym woda jest. Okazuje się, że ludzie, którzy poszczą i piją tylko wodę, wychodzą z bardzo poważnych chorób, z raków, wstają z wózków, różne dziwne rzeczy się dzieją z ich ciałami i naukowcy nie mogą tego wytłumaczyć. Mówiąc dalej, są chrześcijanie, którzy chodzą, kładą ręce na chorych i uzdrawiają w imieniu Jezusa. Sam widziałem takie uzdrowienia, wierzę w takie uzdrowienia i te rzeczy się dzieją. Tego też nauka nie potrafi wyjaśnić. Natomiast Jezus powiedział, że mamy w Nim władzę nad wszelkimi chorobami i że możemy leczyć chorych, ponieważ On na krzyżu Golgoty zapłacił nie tylko za nasze grzechy, ale także za nasze choroby. Kici, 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 kici. Chodź tu, kocie. Kot przyszedł. I pomyślcie o tym. Pomyślcie o tym, co wam mówię, bo być może ta rzeczywistość wygląda zupełnie inaczej niż ją postrzegacie. Może to, co wam powiedzieli wasi nauczyciele w szkole, wygląda zupełnie inaczej. Spróbujcie spojrzeć na świat przez Chrystusa, przez nowe okulary, przez nowy punkt widzenia, którego jeszcze nikt wam nie podał. Popatrzcie, co odkrywa fizyka kwantowa, która bije całą dotychczasową fizykę. Mówi ona, że ta cała rzeczywistość, która nas otacza, jest zbudowana nie z jakichś atomów materialnych, które poruszają się według przewidywalności naukowców, tylko ten cały świat jest zbudowany z małych cząstek światła, które zbijają się w różne rzeczy. W drzewo, w ten stół, w książkę, w ciało ludzkie i że okazuje się, że wszystko zbudowane jest z tego samego materiału. I mało tego, że te cząstki światła Poruszają się w taki sposób, że nie można przewidzieć ich ruchu, że raz się poruszają tak, a raz inaczej i nie ma jakiejś prawidłowości. Dodatkowo te cząstki światła mają świadomość tego, że są obserwowane. Zupełnie inaczej się zachowują, kiedy ktoś na nie patrzy, a zupełnie inaczej się zachowują, kiedy ktoś odwraca od nich wzrok. I popatrzcie, co mówi psalmista w psalmie 68, werset 2 i 3. Gdy Bóg powstaje, wrogowie pierzchają, stronią od niego ci, co go nienawidzą. Znikają jak dym unoszony wiatrem, albo jak wosk, co się topi w ogniu. Tak giną sprzed oblicza Bożego grzesznicy. I jakby Bóg, patrząc na ten świat, podtrzymuje ten świat swoim wzrokiem. Ci, którzy odwracają od Niego wzrok, jakby gasną, jakby giną jak dym i pierzchną i znikają. Natomiast zobaczcie, co mówi Księga Mądrości. Werset 3. A dusze sprawiedliwych są w ręku Boga i nie dosięgnie ich męka. Zdało się oczom głupich, że pomarli, zejście ich poczytano za nieszczęście i odejście od nas za unicestwienie, a oni trwają w pokoju. Choć nawet w ludzkim rozumieniu doznali kaźni, nadzieja ich pełna jest nieśmiertelności. Po nieznacznym skarceniu dostąpią dóbr wielkich. Bóg ich bowiem doświadczył i znalazł ich godnych siebie. Doświadczył ich jak złoto w tyglu i przyjął ich jak całopalną ofiarę. W dzień nawiedzenia swego zajaśnieją i rozbiegną się jak iskry po ściernisku. Będą sądzić ludy, zapanują nad narodami, Pan królować będzie nad nimi na wieki. Ci, którzy mu zaufali, zrozumieją prawdę. Wierni w miłości będą przy nim trwali. Łaska bowiem i miłosierdzie dla jego wybranych. Jaka intuicja psalmisty i autora Księgi Mądrości, że świat jest zbudowany właśnie z takich cząstek, jak rozbłysną się jak iskry po ściernisku, znikną jak dym, zgasną. Czy to nie jest to, co potwierdza nam fizyka kwantowa, z czego zbudowana jest rzeczywistość? To jest w ogóle niesamowite, że oni już wtedy, pisząc te rzeczy, mieli intuicyjne poznanie, jak wygląda rzeczywistość. I teraz Jezus przyszedł, żeby dać świadectwo prawdzie. Ty może Może powiesz, że no ale jak to, że jak ja uwierzę w Jezusa, który umarł 2000 lat temu na krzyżu Golgoty, to moje co? To moje grzechy będą przebaczone? To na przykład jak mam teraz problem z jakimś nałogiem i jak ja uwierzę, że Jezus umarł za ten nałóg i przyjmę Go jako Pana i Zbawiciela, to ja będę wolny od tego nałogu? Co to ma do rzeczy? A ja ci powiem, że jeżeli uwierzysz w tą ofiarę Chrystusa i wyznasz Mu swój nałóg, to będziesz od Niego wolny. To Bóg da ci takie siły, że uwolni cię od tego. Może powiesz, że nie masz żadnych problemów, że niepotrzebny jest ci Jezus. A ja ci powiem, że problem twój polega na tym, że nie masz żadnej relacji z Bogiem, że nie słyszysz Jego głosu, że nie doświadczasz Jego wielkości, Jego majestatu i tylko przez pojednanie z Jezusem Chrystusem możesz się z Nim spotkać. Jezus powiedział, że jest jedyną drogą do Ojca, że jest drogą, prawdą i życiem i że nie ma innych dróg, że jest bramą owiec, że wszyscy, którzy przychodzą inną drogą, to są złodzieje i zbójcy. I okazuje się, żeby poznać Boga i żeby doświadczyć Boga, to musisz narodzić się na nowo, musisz przyjąć Go jako Pana i Zbawiciela i przeprosić Go za ten pierwszy grzech oddzielenia, że żyłeś bez Niego i wtedy On przyjdzie i będzie objawiał ci różne rzeczy i będzie cię uwalniał od różnych twoich związań, jeżeli Go tylko o to poprosisz. Niektóre rzeczy będą odbierane od ciebie jak za pstryknięciem palca, a niektóre będą rozłożone w czasie, ale On zawsze pracuje i robi różne rzeczy. Dostaniesz nową tożsamość, poczujesz się pełny i będziesz miał pokój z Bogiem, będziesz miał prawdziwą tożsamość dziecka Bożego i zobaczysz, kim naprawdę jesteś w Chrystusie i czym jest ten świat, co tak naprawdę się dzieje. Będziesz miał pewność zbawienia i bliską relację z Nim. Doświadczenie Jezusa jest żywe i prawdziwe, tylko trzeba zaufać i uwierzyć w tą prostotę Ewangelii, że Bóg tak umiłował świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie umarł, ale miał żywot wieczny. I teraz ja nie mogę za ciebie uwierzyć. To ty musisz przyjść do tego Chrystusa i Mu zaufać, i zaryzykować, i spróbować, sprawdzić Go. Jezus sam powiedział, że życie jest dla ryzykantów, że ktokolwiek jest gotów stracić życie z Jego powodu, ten zyska życie. A ktokolwiek chce zachować życie, ten je utraci.
I kiedy przychodzimy do Jezusa, to tak naprawdę przychodzi inny rodzaj życia. Życia, które jest poza czasem, życia, które jest nieśmiertelne, życia, które jest ciągłym ruchem, które ciągle się zmienia i które jest w człowieku. Przychodzi Duch Boży, który zstępuje na ciebie i zaczynasz doświadczać tej nadprzyrodzoności chodzenia z Bogiem. I to doświadczenie jest realne i prawdziwe i nikt cię nie może w nie wprowadzić, nikt ci nie może tego dać, tylko musisz sam zajrzeć w to miejsce, sam zacząć szukać Chrystusa, zobaczyć, czym jest ta Ewangelia, a ona jest tak prosta, że już prościej się nie dało i Bóg chciał w ten sposób objawić siebie światu przez swojego Syna. Pomyśl o tym.